Siema, z tej strony Puszk. Dzisiaj nagrywamy sobie ani Minecraft Bed Wars, nie. Skywars też nie. To co? No nagrywamy sobie dzisiaj taki odcinek, jak po prostu udekorować sobie domek. Pokażę wam kilka takich dekoracji fajnych, dosyć. No tu widzę liski są, bo to jest w sumie najnowsza wersja, no to nie ma się co dziwić. Ale tak, mam nadzieję, że dobrze przyjmiecie takie odcinki, gdzie wam pokazuję na przykład takie różne dekoracje do domku. No. No i że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no. A my przechodzimy do filmu. Jak już wspomniałem, będzie to po prostu dekoracje do domków. Także tak. Pierwsza dekoracja to jest taka dekoracja bardziej ogrodowa. Może tu wam to pokażę. Potrzebujecie do niej... Gdzie są? O, to briki. Potrzebujecie chyba 4. Albo nie wiem. Potrzebujecie jeszcze trapdoor, ale ten żelazny to iron trapdoor. Potrzebujecie jeszcze pressure plate'a, tego kamiennego oraz slab, oraz tego tutaj smooth stone slaba. Dobrze, także robicie oraz no w sumie netherrack albo ognisko, zależy co chcecie. Ja akurat dam wariant z netherrackiem i z ogniskiem, także tutaj sobie ognisko dam oraz netherracka. I sami możecie sobie ocenić, które jest lepsze. Także zaczynamy. Postawiacie tak. Jak to jest z netherrackiem, no to tu dam netherracka. Jeszcze flint and steela sobie wezmę. No i taki ekwipunek, w sumie to taki, bądź w zależności jak ktoś chce taki ekwipunek, potrzebujecie, żeby to zbudować. Także tak. Robicie tak, tu robicie tak. Tu musicie jeszcze, no nie wiem, jakiegoś dirta sobie weźcie. Żeby tak oto postawić, tak. Teraz chyba z ogniskiem tu lepiej wygląda, ale jak mówiłem, zrobimy to z tym, no wiecie.
Robicie tak, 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 tak. I teraz tak, tak, tak i tak. No i taki mały grill. O, jeszcze zapomniałem. Tak on wygląda tu. Co? Ja nie chciałem tego dać, sorry, to, o. Tak on tutaj wygląda. Taki nadwór, taka ozdoba. Usmażę sobie cegłę, lol. Nie wiem, tak się go otwiera, chociaż otwieranie to nie jest dobrą funkcją, tylko tu chodzi o same, wiecie, takie ten. A tak wygląda wariant z ogniskiem. Może to ognisko, nie wiem, możecie sobie tutaj dać, w zależności jak ktoś chce, ale ja, żeby wam pokazać, dam tutaj. Obecnie bardziej mi się podoba to z ogniskiem, ale już sami sobie to ocencie. No, także widzieliście krótkie prezentacje tego, które zrobiłem. No i teraz przechodzimy do następnej dekoracji. Będzie to konsoleta DJ-a. No tak, tak, no. To wam pokażę może tutaj, ponieważ po prostu jestem w wiosce, a tutaj to nie będzie raczej pasować tu we wiosce. No, także wyczyszczę sobie ekwipunek. Także do tego potrzebujecie tak. Dwa note bloki. Gdzie one są? Gdzie są note bloki? Dobra, wpiszę, będzie szybciej. Note, dobra. Dwa. Ja to robię na kreatywie, ale jak wy chcecie na survival, no to po prostu wam mówię. Dwa bookshelfy. Gdzie one są? Też sobie może wpiszę. Bookshelfy to jest to. Dwa oczywiście też. Dwie te płytki. Jedną dźwignię i redstone'ową lampę. Taki ekwipunek potrzebujecie, żeby to zrobić. Także najpierw robicie tak. Nie. O, z shiftem, żeby wam nie grało, tylko żebyście, wiecie, mogli postawić. Teraz kładziecie tutaj i tak. Już sobie możemy to zrobić z drugiej strony. Tak. Później tak, tak, tak. I tutaj taka dźwignia w tą stronę. O. No i tutaj jest taka mini konsolka DJ-a. Możecie tutaj sobie grać, nie? Takie tam. Co prawda to nie są, ten grill to nie jest takie bardziej użytkowe, tylko to jest takie po prostu dekoracyjne, wiecie. Użytkowe mogą być kolejny odcinek. Oczywiście piszcie w komentarzach, gdybyście chcieli kolejny odcinek z tego i już takie użytkowe rzeczy. Dobra. Trzecia dekoracja.
W dzisiejszym odcinku będzie to komputer, tak. O nie, niepotrzebnie to zniszczyłem, czekajcie. Dobra, już zbudowałem. Także tak. Najpierw, w sumie już trzecia dekoracja, to będzie komputer. Gdzie by go... Myślę, że tutaj go zbudujemy. Tutaj, o. Widzę, że villagerzy będziecie mieli gdzie sobie impry od teraz robić. Dobra, no to tak. Potrzebujecie do tego oak planks, czyli jakieś dębowe deski, jednego bookshelfa. No, ja nie mogę znaleźć tego bookshelfa, no dobra. Tabliczki. Dobra, byle jakie, ale najlepiej te bym wam polecał. Pressure plate'a. Co tam w ogóle było? O, w ogóle, dobra. Sorry. Pressure plate'a potrzebujecie. Przycisku. Jako myszka oczywiście do komputera. Schodki. Ale takie te. Takie... Gdzie one były? Takie tylko stone brickowe. Dobra, tak będzie szybciej. Stone. O, takie. Doniczkę. Gdzie jest doniczka? Tu gdzieś będzie chyba. O, mam. Potrzebujecie jeszcze jakiegoś tam kwiatka, żeby tam po prostu zasiać. Ja może wezmę sobie... No nie wiem, no wezmę może no tego, o, takiego klasycznego, albo ten niebieski jest lepszy. Dobra. Potrzebujecie jeszcze murek. Jak był murek? Potrzebuję... O! Cobblestone wall, takie coś. Oraz obraz. Potrzebujecie jeszcze. Gdzie jest obraz, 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 obraz? O, painting to jest. Paint. Dobra, painting. To już mi się nie mieści, także zrobimy tak. Dobra, to zaczynamy. Robicie tak. I tak. A, jeszcze <laughs> zapomniałem o jednym. Takiego slaba potrzebujecie. Oak slab, no. Robicie tak, później tak.
I stawiacie, to już nie jest wam potrzebne. Tutaj stawiacie takiego slaba i to już w sumie jest takie typowe biurko, ale to nie jest jeszcze koniec. Tutaj teraz zamieniacie na książeczki i tabliczkami to tak robicie. O, z dwóch stron. Dokładnie tak. Później tu stawiacie to i to. Tu to. Stone bricki stawiacie o dokładnie tak, w tą stronę, żeby to jakiś taki monitor był, a to jest komputer. Tutaj stawiacie doniczkę z jakimś kwiatkiem, a tutaj painting. O. Nie, nie taki duży. A nie, bo to trzeba zrobić tak, że najpierw to, żeby był pojedynczy, o. I byle jaki sobie wybieracie. Ja wybiorę ten i dopiero teraz stawiacie to i proszę, wasz komputerek gotowy. Takie jakby stanowisko, można powiedzieć. Tutaj macie... Oczywiście coś źle zrobiłem. O, w tą stronę przycisk. Tutaj macie taką myszkę. Pyk, pyk, pyk. Sobie tutaj gracie na kompie. No. Także przechodzimy do kolejnej dekoracji. No nie, znowu to zniszczyłem. Dobra. To czekajcie. Naprawię to. O, slab jest tutaj. O, dobra. Sorry, sorry, że ja to tak niszczę, ale nigdy nie robiłem takiej serii, no to wiecie. Dobra. No, to tak. Kolejną dekoracją będzie kanapa. No, taka po prostu zwykła kanapa, nie? Dokładnie. I zaraz wam ją pokazuję. Będziecie potrzebowali stajn. Ona jest bardzo łatwa do zrobienia. Tak. I ja może zrobię takie o. Takie schodki i jeszcze sign. Sign też byle jakiego koloru chcecie, ale ja wezmę oczywiście ten klasyczny oak. Ten dębowy. Kanapę tym wieśniakom zrobię tu. Tak, tak, tak. Pyk. I pyk. I zrobiona kanapa. To było akurat szczególnie łatwe, żeby to zrobić. Teraz zrobimy staroświecki zegar. Taki wiecie, z tym wahadłem. Tu im może zrobimy. I tak, do niego potrzebujecie piston. Pistona potrzebujecie, zwykły taki. Ten jest taki, widzicie, ten jest taki brzydki tu. Tego zwykłego najlepiej weźcie. O. Weźcie jeszcze Trapdoor. Taki zwykły, w sumie w zależności jak ktoś chce, ale ja biorę zwykły. Item frame. Item frame'a. Zegarek. Clock, nie cloak. Dobra. Zegarek. Później potrzebujecie tego. Gdzie to było? O, tego, o. A później potrzebujecie po prostu kraty, kraty, kraty. Gdzie jest krata? Jak była krata? O, jest Iron Bars. No. I jakąś tam ścianę do zrobienia. Ja wezmę może tą najciemniejszą zrobię. O. Jak macie tu taką ścianę, to będzie 3 na 3 zegar. Czyli tu zrobię taką ścianę, taką mini symulację. Ok. I teraz zaczynamy. Najpierw kładziecie raz, dwa, trzy, tak robicie, żeby na tym postawić wasze trapdory. I oczywiście zamknięte. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Teraz robicie takiego trapdora i niszczycie od środka. Teraz tu dajecie pistona, w nim item frame'a i zegar. I zegar. <laughs> I zegar zwykły. Teraz a sorry, to jest 4 na 4. Zapomniałem. <laughs> Czyli muszę wszystko jedno podwyższyć. Chociaż 3 na 3 pewno też by wyszło, ale 4 na 4 będzie chyba no takie lepsze, tak myślę. O, tak to musi być. Może tutaj jeszcze taką podłogę damy. I teraz tak, dajecie tutaj to na przykład, o, to będzie tu lepsze. Tak, tu dajecie tak, tak, nie. Tu blok jednak musi być złota. O, tak, tak. O, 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 o. O, właśnie w tym stylu. I teraz, jak widzicie, macie taki tutaj taki tutaj dekoracyjny zegar z wahadłem. Taki, no niestety to wahadło wam nie działa, ale myślę, że taka dekoracja, no w miarę spoko to wygląda. Możecie oczywiście napisać w komentarzach. Tak to tutaj się prezentuje. Tu można sobie obracać, ale po co? Haha, nieważne. Dobra. Także teraz przechodzimy do kolejnej dekoracji.
Kolejną dekoracją będzie półki po prostu. Bardzo łatwa dekoracja, gdzie im by tu dać półeczki. Nie wiem. Może gdzieś tutaj dam. O, tu będzie idealne miejsce, żeby dać im półeczki na kiełbasę. Dobra. Stairsy. I potrzebujecie jeszcze slaba. O. Dokładnie. O, dobra. Time set day zrobię, żeby było po prostu jaśniej, chociaż i tak tu jest jasno. Dobra. I teraz dajecie. Ja tu wam chcę, sorry za w ogóle takie jakby szumienie, ale to ja mam takie drzwi w pokoju, no i wiecie, jak to jest, jak pralka <laughs> jeszcze pierze. No to jakby coś, dobra. Damy im gdzieś dotąd te półki, tak. Teraz dam, teraz tak. O, dobra. Oczywiście mogą być takie wysokie, jak wy tylko sobie zechcecie, bo to nie stanowi jakiejś różnicy. Dobra, i to zrobiłem <laughs> źle. Jak to ja? Tak, tak musicie to zrobić, o. I teraz musicie dać na to. Co? Czekajcie. Tak. No, o, tak. Pyk. I teraz. Tak, tak. Nie tutaj. O. Źle to postawiłem. Tu jednak musi być blok, żebyście sobie tak to postawili. O. Tak, o, pyk, pyk. I tak, o. I tak, tak, tak. No. I macie takie może proste półeczki, to jest no takie. A spróbujmy teraz zrobić takie, o. Takie, o, takie. Takie mają być. O, dobra, tutaj pyk, pyk. I teraz... O, tak macie zrobić. Takie mają być te półeczki, o, dobra. <laughs> Co ja to zrobiłem? O, tak to ma wyglądać. Sorry, że mi tak nie wychodziło, ale no.
Tak to ma być. Jeszcze tu może z drugiej strony się im załata. Zatkałem półkę i rozwaliłem coś. No w sumie jak to ja? No. To jak robicie sklepik, to takie coś może się przydać. Tylko mówiłem, że to jest bardziej do wyglądu, a nie do praktyki. Chociaż można by było to wykorzystać, że tu jakieś skrzynki za tym zamiast tych desek i można by było to jakoś fajnie wykorzystać. A teraz to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. I jeszcze raz podsumujmy sobie wszystkie to. Grill, konsoleta DJ-a, takie tutaj. Też moglibyście tutaj dać przyciski zamiast slabów, ale to już od was zależy. Możecie sobie edytować. Później tutaj półeczki. Coś było? Nie, tu zaczynałem film, także spoko. Tutaj jest komputerek. Tam, tu jest kanapa, komputerek, zegar z wahadłem oraz no to już pokazywałem. Dobra. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, możecie oczywiście pisać w komentarzach. A my widzimy się w kolejnym odcinku z tej serii. Myślę, że to będzie nowa seria. Ło, ile tu łowiec. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, łocie. Dobra. To będzie raczej taka nowa seria, jak zbudować, bądź takie no po prostu poradniki do budowania. No. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, cześć.